Dzień dobry, nazywam się Marta Żebrowska-Gamdzyk i jestem wykładowcą na kierunku dietetyka w P W S I P w Łomży. Pokażę Wam dzisiaj, jak przyrządzić smaczne i pożywne śniadanie w minutę. Będziemy dzisiaj robić koktajl warzywno-owocowy. Ważne, żeby w naszym koktajlu znalazło się warzywo, ponieważ owoce bardzo łatwo jest wpleść w jadłospis. Dużo trudniej wplatamy warzywa. Stąd też bazą naszego koktajlu będzie świeży szpinak. Następnym ważnym składnikiem koktajlu będzie owoc, który nada mu aksamitności. Dobrze się tutaj sprawdzi banan, awokado albo mango. My użyjemy sobie banana. Dodamy jabłka, które będą źródłem wielu cennych witamin i dodamy je ze skórką. Bardzo dokładnie je umyłam po to, żeby zjeść je ze skórką. Owoce zjadane ze skórką mają dużo więcej błonnika. Następnym ważnym składnikiem koktajlu będzie źródło tłuszczu. Możemy tutaj dodać nasiona chia, dobrej jakości olej albo wystarczy już wspomniane awokado. Ja dodam siemię lniane. Żeby zapewnić bardzo ładny kolor naszemu koktajlowi i po to, żeby dodać antyoksydantów, dodam szczyptę kurkumy. Nie przesadźcie z kurkumą, ponieważ ma ona dość ostry smak. Do uzyskania pożądanej gęstości koktajlu należy dodać płyn. Może to być woda, może to być woda kokosowa, może to być też smakowa herbata albo mleko roślinne. Ja dzisiaj dodam wodę. Teraz zblendujemy koktajl. Mamy wyłączony. I nasze drugie śniadanie jest gotowe.